Jeżeli zostawisz subika z łapką w górę w ciągu 10 sekund, to będzie super. Siemaneczko, z tej strony Sigu i w dzisiejszym filmie opowiem ci o prawdopodobnej współpracy Discorda wraz z Fortnite oraz o ewentualnych nagrodach, jakie będziemy mogli zdobyć. Oraz jak to zwykle bywa, omówimy sobie najciekawsze newsy z ostatnich dni ze świata Fortnite. Standardowo na ekranie wyświetla wam się 5 ostatnich osób, które zasubskrybowały ten kanał. Wielkie dzięki, a jeżeli ty byś chciał się tutaj znaleźć w następnym filmie, wystarczy, że zostawisz subika oraz łapkę w górę. Jeżeli jesteś nowy na tym kanale, a podobają ci się moje materiały, to proszę cię o zasubskrybowanie go, ponieważ nic cię to nie kosztuje, a mi mega pomoże. Na końcu przypominam, że możecie mnie wspierać swoimi zakupami w Fortnite, wpisując mój kod twórcy SIGU-YouTube w sklepie. Z góry dzięki, a teraz bez dłuższego przedłużania zapraszam do materiału. Standardowo zaczniemy sobie od omówienia najciekawszych nowości ze świata Fortnite z ostatnich dni. Także pierwszym newsem na mojej liście jest teoria o przyszłych Avengersach w grze oraz co oznacza przyjście Kapitana Ameryki do gry. Kapitan Ameryka wszedł do Fortnite z okazji 4 lipca w grze. Gracze mogą teraz kupić ekskluzywny strój Marvela w sklepie z przedmiotami. W przeszłości Fortnite widział kilka crossoverów zarówno z Marvelem, jak i DC Comics. Podczas premiery Avengers Wojna bez granic w zeszłym roku Fortnite wprowadziło do gry specjalne bronie Avengers, takie jak Tarcza Kapitana, Łuk Hawkeye'a, Stormbreaker Thora i inne. Wprowadzono również Thanosa, a wraz z Rękawicą Nieskończoności były to niektóre z głównych atrakcji gry w tym momencie. DC nie było daleko w tyle, ze skórką Batmana dodaną do Fortnite, Catwoman i Harley Quinn, którą mogliśmy kupić. Obecny sezon trzeci Fortnite zawiera również Aquamana jako jedną z głównych atrakcji. Obecnie Marvel ma więcej skórek niż DC Comics Fortnite. Po dodaniu Kapitana Ameryki liczba osiągnęła jeszcze wyższy poziom. Istnieją również ekskluzywne wyzwania związane z Marvelem, w których gracze muszą udać się w góry Zalewu Zastoju i spalić fajerwerki, aby zdobyć punkty doświadczenia. Te fajerwerki palą się w kształcie tarczy Kapitana Ameryki. Jak wielu zgadło, ten sezon jest planowany dla Aquamana, a cała mapa Fortnite została zalana w oczekiwaniu na jego przybycie. Jednak Kapitan Ameryka jest tutaj, aby ukraść trochę tego światła z DC Comics. Oto zwiastun dotyczący pojawienia się pierwszego Avengersa w grze. Jeśli spojrzymy na miejsce lądowania Kapitana Ameryki, zauważymy, że mógł on wylądować z Asgardu. Oznacza to, że moglibyśmy zobaczyć Thora, ponieważ niektóre przecieki już pokazały skórkę Jonasiego w Fortnite. Tak więc kolejne dni fabuły mogą być bardzo interesujące, jeśli ta teoria by się spełniła. Drugim newsem jest podcast We the People Fortnite na temat rasizmu. Być może przypadkowo Fortnite stał się jednym z największych i najbardziej publicznych ośrodków udostępniania treści i występów dla ludzi, które internet może zaoferować.
Ostatnio podcast We The People został ogłoszony jako kolejne zaplanowane wydarzenie na etapie Fortnite Party Royale już 4 lipca. Jeśli w ciągu ostatnich kilku tygodni nie żyliście w cieniu, z pewnością słyszeliście o ruchu antyrasistowskim BLM. Po wielu policyjnych zabójstwach czarnych Amerykanów, ruch BLM zwrócił uwagę na przyczyny i skutki rasizmu systemowego w Ameryce. Starając się wykorzystać ten impet, We The People postanowili przenieść tę dyskusję do Fortnite, aby umożliwić tej globalnej i zróżnicowanej społeczności edukację w tej sprawie.
It's bigger than black and white. It's a problem with the whole way of life. It can't change overnight.
Something has started to change in America.
Scream until they hear you. You know what I'm saying?
Take action. Do better.
If all of us do a little bit, no one has to do a lot.
It's bigger than black and white.
Biorąc pod uwagę ostatnie trwające wydarzenia, jasne jest, że rasizm jest czymś więcej niż tylko aktualnym problemem w Ameryce, ale problemem, który utrzymuje się i ropnieje jak otwarta rana od czasu założenia kraju. Od czasu dominacji kulturowej Ameryki na świecie, rasizm w stylu amerykańskim był eksportowany na cały świat, często zaostrzając lokalne napięcia rasowe w tym procesie. Ten rasizm jest tym samym rasizmem, który nęka internet, w tym społeczności graczy internetowych takie jak Fortnite. Rasizm w internecie jest tak powszechny, że prawie stał się chorym żartem do parodii. Wskazując na to, że młodzi chłopcy mają tendencję do głośnego i dumnego krzyczenia rasowych epitetów na swoich wrogów, członków drużyny, przypadkowo spotkany gracz, a tak naprawdę każdy, z kim gra pozwala im się komunikować, stał się częścią tego, z czego ludzie wyśmiewają się w internecie. Ale to nie jest śmieszne i nie powinno mieć nigdzie miejsca, nie mówiąc już o internecie. Możliwe, że podcast We The People trochę wyjaśni graczom to, co robią i lekko to ograniczą. I to by było na tyle z najciekawszych nowości ze świata Fortnite, a teraz przejdziemy sobie do tytułowego tematu tego filmu, czyli do darmowego skina ze współpracy z Discordem. Jak wiecie, a zapewne wiecie, to Discord jest komunikatorem głosowym chyba najczęściej używanym na świecie. Discord stał się konkurencją słynnego TeamSpeaka i na razie góruje opcjami nad nim i innymi komunikatorami. W związku z tym pojawiły się informacje o możliwej współpracy Discorda razem z Fortnite. Już Discord był wiązany z jakimiś eventami Fortnite. Wysłał on różne powiadomienia, co się dzieje w grze oraz fabularne notki. Źródła na 4chanie mówią o nowej współpracy Discorda razem z Epic Games przez rozrost komunikatora. Nie wiemy nic szczególnego, lecz podobno ma być to jakiś skin. Będzie to zapewne działać jak dotychczasowe PlayStation Plus lub pakiety Twitch Prime. Na ten moment nie wiemy dokładnie, czy dojdzie do takiej współpracy, a jeśli już dojdzie, to kiedy. Przecieki nie pochodzą od leakerów, a z grona 4chan, więc nigdy nic nie wiadomo.
Możliwe również, że sam skin będzie za darmo, ale dla posiadaczy funkcji Discord Nitro, czyli płatnej opcji Discorda. Osobiście bardzo chciałbym, by taka współpraca się pojawiła, ponieważ zapewne jak wy bardzo dużo korzystam z Discorda i chętnie odebrałbym jakieś przedmioty. I to by było na tyle z tego materiału. Przypominam o zostawieniu subika oraz łapki w górę, jeśli film ci się spodobał, a ja się żegnam, do zobaczenia w następnych filmach i cześć!